Cześć wszystkim, witajcie kochani na moim kanale. Dziękuję serdecznie za oglądanie moich poprzednich hauli lumpeksowych. Dziękuję za łapki w górę, za komentarze i dziękuję nowo przybyłym subskrybentom. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym moim haulem lumpeksowym ze świeżą porcją pięknych perełek, które ostatnio kupiłam w second handzie. Nie przedłużam już i zapraszam serdecznie do oglądania. Zapraszam. Na pierwszy rzut idzie taka oto piękna, czarna, klasyczna spódniczka mini z piękną na dole falbaną. Z tyłu prezentuje się tak. Zapinana na zamek. Firma H and M w rozmiarze dwanaście. Bardzo ładna, klasyczna. Taka do wszystkiego będzie pasowała, czy do bieli, czy do czerwieni, czy do jakichś zwykłych takich po prostu kolorów różnych. Naprawdę bardzo ładna, taka, taka fajna naprawdę. Kosztowała mnie tylko dwa złote, więc perełka nad perełkami. Oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogły zobaczyć, jak prezentuje się w tej klasycznej spódniczce. Stylizacje będą dwie, więc będzie można sobie zobaczyć, w której będzie ładnie mi do twarzy i ogólnie, w której będzie ładnie wyglądać stylizacja. Kolejną rzeczą, tym razem również taką klasyczną, biało-czarną bluzką, jest moja właśnie perełka. Na dole jest ściągacz czarny, tutaj przód jest piękny biały, z takiego szyfonu, materiał delikatny, taki ładny, zwiewny, do właśnie nawet tej czarnej poprzedniej, co pokazałam, spódniczki, bardzo ładnie będzie wyglądać ta stylizacja. Oczywiście dam za nią też dwa złote, bardzo fajny łup i taka naprawdę nieoklepany fason, taki właśnie oversize'owy, bardzo ładny, biało-czarny, jak już wspominałam. Z tyłu prezentuje się tak, zapinany jest dół na zamek. I oczywiście wyświetlą, wyświetlą się dwie stylizacje i będziecie sobie mogły zobaczyć, jak zaprezentowałam się w tej bluzeczce. Kolejną zdobyczą jest taka zwiewna, piękna bluzka w motyw zwierzęcy, nie zwierzęcy, wężowy, przepraszam, wężowy. Yy, taka zwiewna, że można pod to założyć bokserkę, można założyć tą bluzeczkę pod strój kąpielowy, też będzie fajnie to wyglądać na plaży. Rękawy tej bluzce są takie szerokie, co bardzo uwielbiam. Już pewnie to wspominałam w niektórych haulach. Uwielbiam takie rękawy. Z tyłu prezentuje się tak, jest zawiązywana, można sobie ją dopasować do talii własnej. Bardzo ładna, lubię ten motyw zwierzęcy, chyba widać, znaczy przepraszam, wężowy. Mam na sobie również podobną taką bluzeczkę. Zwiewna, ładna, delikatna, na lato, na ciepłą wiosnę. Będzie jak znalazł do stylizacji. Oczywiście wyświetlą się stylizacje i będziecie sobie mogły zobaczyć, jak zaprezentowałam się w tej bluzeczce.
Aha, kosztowała mnie dwa złote, tamta bluzka również. I ostatnią rzeczą, jaką bym chciała zaprezentować, jest taki dłuższy sweterek z pięknymi czerwonymi rękawami, wstawkami ze skóry, a la kieszonki, czarna, w rozmiarze dziesięć, firma Tu, bardzo ładna, bluza, taka, taki dłuższy sweterek do leginsów, do spodni, do nawet spódniczki, można sobie to wsadzić nawet w środek, to będzie ładnie wyglądać, ale najbardziej do leginsów jakichś skórzanych będzie to się pięknie prezentować. Oczy-, oczywiście wyświetlą się stylizacje i będziecie mogły zobaczyć, jak prezentuje się w tym właśnie sweterku. I kosztował mnie ten sweterek trzy złote. Coś takiego z tyłu prezentuje się tak. Jest mięciutki, delikatny, naprawdę bardzo fajny, przyjemny w dotyku. Będę na pewno często po niego sięgać. I oczywiście na sobie również mam właśnie propozycję z second handu. Są to spodnie jeansowe, które pokazywałam jakiś czas temu też w haulu lumpeksowym. I bluzeczkę też chyba pokazywałam jakiś czas temu w sek-, właśnie w haulu lumpeksowym również. Taka zwiewna, ładna i stylizacja już jest bardzo gotowa, szybka i naprawdę nie trzeba nic kombinować, żeby ją stworzyć. Coś takiego. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na moje kolejne haule lumpeksowe. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do łapek w górę, mile widziane komentarze. Zapraszam i zachęcam do obserwowania mnie na Instagramie, gdzie w miarę możliwości również pokazuję stylizację z second handu. I widzimy się w kolejnych filmikach. Dziękuję za uwagę. Cześć, do zobaczenia, hej!